Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Fishu w kolejnym odcinku z Terrarii Journey's End Master Mode z Riotonem. I dzisiaj będziemy, cóż, zbierać różne rzeczy, tworzyć różne przedmioty z hard mode'a. Później będziemy bić oczywiście jeszcze piratów, bo przyszli, łowić podczas Blood Moona i w sumie chyba jeszcze nawet Destroyer się załapał na odcinek. Część rzeczy nie pokazywałem, no bo po prostu nie było sensu, bo nic poza tym, co się zawsze robiło, nie robiłem. No i poza tym to było też takie dosyć nudnawe, więc no po prostu część rzeczy powycinałem. Ale no mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba i zapraszam do oglądania.
Też. <gasps> Ty, tepaj się do mnie, szybko tepaj się do mnie. Tepaj się.
Gdzie ty jesteś?
Maciek, tepaj. <gasps>
Co to jest?
Za czterysta mi za to
Czym ty jesteś, gościu?
Rock golem.
O, czy on właśnie dał kamień? szesnaście golda.
W końcu to rock golem.
Wizard. Bang.
Ale to tylko ubranko.
Eee, Crystal Ball kupuję od razu.
Krwawa burza.
I ze dwa spell tomy.
A, tak.
Brakuje do piecyka.
Dobra, mogę robić w końcu.
Mhm.
Czy my mamy gdzieś biblioteczkę? Mamy, u góry. Bang! Golden Shower. Make. Jest. Ruthless. Nice. dziewiętnaście damage. Dodatkowo.
Mam przywoływaczkę.
Do czego?
<laughs> Do nowego bossa.
Do tego bossa?
Takiego różowego?
Nie, nie, nie. Do zielonego.
Co?
A.
Tego, p- po mechanicznych.
To który tam w końcu jest?
Właściwie to chyba mid boss jest tak jakby, nie?
O! Czekaj, co to jest? Co to jest?
A, przeszedł. <laughs> Oto co Paweł chyba. Beam Sword to jest ze szkieleta. To jest mieczyk.
No to chyba teraz inaczej wygląda. A co wydropiłeś z tego, z mimika?
Inaczej, inaczej. Yy, ten. Jestem teraz chrześcijaninem.
Co wydropa- wydropiłeś z mimika?
Krzyżyk, no.
A, krzyżyk.
<clears throat> Na drogę.
E, chodź tu, typie. E, pff, nie masz nic ciekawego.
Ale ja nie chcę sprawdzać za każdym razem, ile bije.
E, d, d, d. Where is my spaghetti?
Żeby...
U to trzeba szpagiet.
No tak, pewno. Biję kurde pieprzonego braina w Cthulhu, przychodzi mi derpling, czy tam herpling. A!
Wyjebać ten kanał w.
Bo czemu nie? I dwa, no tak, przecież. Przecież to takie zabawne, no nie? Mmm, mmm, pewno nałóż na mnie wszystkie możliwe debuffy na świecie z tej pieprzonej gry. Bo czemu kurka rurka nie? Dobra, pokonany. Tym poszło łatwo. Nie wiem, jak ja to przeszedłem. Bardziej mnie oklepały te harplingi niż Brain of Cthulhu. O shit, on tu już biegnie. On mi już się zbliża. Już wali mi na ryj. Ja teraz zdechnę, on teraz we mnie przerż... Co? Aha, spłonąłem po prostu, okej. No, wszedłem na chwilę, żeby coś zrobić i no... Już od razu przychodzi. Chcę tłuc, tak. No, akurat Riotona nie ma teraz ze mną, no ale no. Jakby był, to by ze mną go tłukł. Ale nie może. Ła, on... Aha, ja sam otworzę mu drzwi. <laughs> Okej. On tu wejdzie? Nie wejdzie? Chyba nie może tu wejść. Cyk. Jesteś klepany, typie. Patrz, jeszcze tym cię dojadę. To chyba jest słabsze od tego. O, Amarok. <laughs> Beka. Umieraj. No, w końcu umarł. O, i Ice Feather wywalił. O, jak miło. Dobra, no to dalej kontynuujemy grę. <laughs> O, dobra, są już.
Właściwie to mam dwie, dwie, dwie bronie. Co i tak?
O Boże, ile one biją. A!
Do dupy są te moje bronie.
Co jest?
A.
Uwaga, bo tam jest ten. Ja tu...
Dopóki go bijesz, on nie będzie ten strzelał.
A, ale idzie.
Naciera!
Jaki damage on ma klekę w ogóle. A! <laughs> Zabił mnie duch.
Ej, co jest? Co jest?
No klątwa, no. Nie słyszałeś o klątwie?
Co? Nie, nie słyszałem. Ten hamulec.
Spróbuj przeżyć pięć sekund, to przyjdę. <laughs>
Oko przeżyje chyba.
Um, okej,
Aha.
tak, tak się go zabija. Tak, tak go, że...
Że tego masz na hita, ten, który ten.
No jeśli będę blisko, to tak. Tylko że jakbym miał eksplozywę, kurna, jeden bloczek mi przeszkadza. To bym y, miał ich y, jeszcze z knockbackiem, ale no niestety no.
Z tyłu idą.
O, nie wiem. Ale kurna skoczni są strasznie. Eksplozywy, niestety.
Co? Co? Aha, tutaj była ta papuga. Wow, super. Zostałem zadziobany przez papugę. Ekstra.
Dobra, bo mam tu pirata! <laughs> Czemu pirat skacze? Fiszu.
Mam dwa H P.
Już nie.
E...
<laughs> Wiesz, że w niego, wiesz, że w niego strzelałem.
Aha, mam na... Mam rozumieć, że pirat nas zabił?
No tak, wiesz, że w niego strzelałem, ale i tak sobie strzelił dwa razy.
Okej.
Mam nadzieję, że będzie tutaj pirat.
No, musi być.
Właściwie mam Golden Chesta. Będzie idealnie. Chodź do mnie. Mam pirata.
Heavy kutas. Oh shit! O nie, bo tu idzie kawaleria. Z szesnastką.
O, klucz wydropił.
Jaki klucz?
<laughs> Lodowy.
Z Crimsona?
<laughs> Chyba masz w ekwipunku. Tam był.
A faktycznie mam.
Dobra, pa, jaki leci.
O, jest.
Ojej.
Czy wy możecie zdechnąć?
O, ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Ho, ho. Ho, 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 ho.
Kurde, dużo mam. To ten.
Ho, ho.
Dużo ma H P.
To mini boss.
Mm, super.
Ho, ho, ho.
Trzeba się...
Jeny! Te strzelające są najgorsze.
No zawsze były najgorsze.
No ale... To jest, to jest jakaś masakra po prostu.
Face.
Jest, poszedł. No i kutasa wydropił, ale jest za to trofeum.
Oczywiście, ale nie wiedziałem, że mini-bossy też mogą mieć.
Mają chyba, bo tam widziałem, jak wstawiali na terrarię.
Och, dobra, nie przyzwa.
Uff.
Tak, ale jeszcze.
Czemu nie mogę otworzyć drzwi?
No bo tam jest pochodnia. Weź ją.
Ale nawet od środka nie mogę ich otworzyć.
Bo tutaj jest wooden beam. Takie.
A, w sumie.
Specjalnie tak robiłem, żeby nie mogły otwierać.
Nawet nie wiedziałem, że tak można ten, takie zastosowanie dla łuku.
Dobra, to tak. Ty strzelasz, ty sikasz, a ja dawaj. <laughs>
<laughs> Chyba trochę za blisko było to. Dobra, jest. Pokonani w końcu.
No teraz jeszcze ich zabić.
No.
O, właśnie.
Kurde, ten mitrilowy nawet, e, pół mitrilowy. Rychelkowy kilof jest całkiem szybki.
A całkiem szybki.
Znaczy jestem w szoku, że on jest taki prędki.
Weź, wziąłeś ze sobą ciasto. No.
Nie. Ale chyba mam gdzieś. Albo nie. Bo ostatnio mi wypadało parę razy. Czekaj, zaraz sprawdzę.
Ciasto to, to bardzo dobry item.
Ciasto, ciasto, ciasto.
Polecam.
Um, nope. Nie mam ciasta przy sobie. No, a, dobra, trudno.
No.
Jakim cudem to mnie nie zabiło? Co? A! O panie! W momencie jak ten, jak spadałem, dosłownie w ostatnim momencie widziałem, że detonator jest pode mną. Nie zdążyłem nad nim ten podskoczyć, ale nie wiem jak, ale nie wysadził mnie. W ogóle nie dostałem obrażeń. Może po prostu zadziałał ten Brain of Confusion. Co, co to jest? Co to jest? Halo? Jakiś wąż!
Dobrze, że, dobrze, że masz teraz nagrywanie, przynajmniej Blood Moon będzie.
Halo? Wąż mnie bije.
To spokój.
Aha! Bije po dwieście coś. A, zginę, zginę, zginę.
Niestety, ale ważne rzeczy tutaj mam. Poza tym Blood Moona możemy sobie przyzwać.
Też prawda. A!
Co to jest? No nie! Blood eel, czyli wąż, krwawy wężownik, czy jak to się nazywa? Ojeny, węgorz.
Wąż to jest <laughs>
Węgorz to jest. Eel to jest węgorz. Jaki on długi, on jest tak długi jak wywerna.
No. Przecież. Sam się musisz zabić.
O, jest, jest, halo! Uuu, co to jest? O, jak to bije!
Mam yy, ten, krzyżyk ci wydropiłem.
O!
Soule.
Nie wiem, czy łączyć to znowu z Mana Flower. Może? Bo to jest osiem procent reduced mana usage.
A, rób co chcesz. Tak, tak.
Czekaj, co? Stars restore mana when collected? A to jakie? Czekaj. A zrobimy. Niech będzie. Jako że to jest nowy item, to niech będzie, że zrobię. Lucky. Lucky, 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 li, ta, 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 ta.
Pan wyłączył?
Ciekawe, na jakiej zasadzie to działa.
Kiedy?
Najłatwiej będzie tu. Gdzie wszystko się zaczyna. L- co?
No nie.
<gasps> Ten item jest przepotężny. Wiesz, co on robi?
To?
Jak dostaniesz obrażenia, on strzela tymi gwiazdkami, no nie?
Zabija.
Ale jak te gwiazdki spadną na ziemię, no bo połączyłem Nature's Gift z tym, z, z cloakiem, no nie?
Co?
Star Cloakiem.
To?
E, jak zostaniesz zaatakowany, no to oczywiście spadają te gwiazdki. Ale oprócz tego, że spadają gwiazdki, to jak uderzą ostatecznie w ziemię, to zamieniają się w mana stary, które możesz wykorzystać. I dostajesz pięćdziesiąt many za to.
O kurwa. <laughs>
Kozak. Kurde, ale to jest sztosiwo.
Okej, ty gdzie jesteś?
Teraz to mana usage to będzie dosłownie malutko. Uh! A, nawet nie pomyślałem, ile to kosztuje. Dobra, mniejsza. Po prostu kupiłem.
<laughs> A jak się podoba nowa pelerynka? Pa. Widzisz? Fajna pelerynka.
Jest bardziej czerwona. Jest ładna nawet.
Daję krwisty kolorek.
Widziałeś pandę?
Gdzie?
Tu.
A to Red Panda. Jezu, straciłeś platinię na to.
Trudno. Mam Evrona przy sobie.
<laughs> Yy, drzewek z piekła.
O! O!
Nie?
O! Patrz kto idzie. Patrz kto idzie. Szybciutko.
O, nie robimy go.
Szybciutko.
Ja go nie robię. <laughs> Trzeba po kolei bossów.
Czemu nie? Jeny, no jak idzie, to już zróbmy go. Jeżeli damy radę.
Jeżeli damy radę. Już jest.
No jest.
Ja nie mam na niego broni, wiesz o tym. Nawet strzał nie mam. Ty wiesz co? Polecę po Star Canona.
<gasps> Ja pizgam! Ile on tego respi? Dobra.
O.
Nie, bo nagle było tych... Ja...
Oczywiście nie to.
pięćdziesiąt probów tam jest chyba.
No mówię, że nie jesteśmy przygotowani. Ja nie mam po pierwsze łuku.
No dobrze, no ale jak przychodzi, no to można spróbować przecież.
<laughs> Spróbowałem.
A ty od razu na starcie się poddajesz, jenny.